Dzisiaj upieczemy ciasto kakaowo-wiśniowe z kremem. Na samo ciasto będziemy potrzebowali 280 g mąki pszennej tortowej, 220 g cukru, 3 jajek, 250 g margaryny, 140 ml mleka, 2 łyżki kakao, 1 słoiczek dżemu wiśniowego, tak około 280 g i 2 łyżeczki proszku do pieczenia. Do miski dajemy margarynę. Margarynę wcześniej poszatkowaliśmy sobie na elementy, żeby łatwiej było nam ją rozmieszać i teraz mikserem ucieramy na puszystą masę. Jak już to zrobimy, dodajemy cukier, mieszamy wszystko, a następnie dodajemy jajka. Jedno po drugim, nie wszystkie naraz, tylko jedno po drugim. Powolutku, aż do skutku. Po rozmieszaniu jajek z margaryną i cukrem przyszła pora na dżem. Też tak po łyżeczce, po łyżeczce łatwiej nam będzie po prostu wszystko wymieszać. Jak Państwo widzą, ta masa wygląda tak troszeczkę już jak zwarzona. Tak ma być. Teraz dolewamy mleko, znowu mieszamy. No i masa wygląda jeszcze gorzej. Pamiętajmy, tak ma być. Teraz dodajemy proszek do pieczenia, kakao i mąkę. Mąka jest przesiana. Myśmy wszystkie trzy elementy dali osobno, żeby Państwo widzieli po prostu, że dajemy. Państwo mogą wszystko zmieszać w jednej misce i powolutku dodawać. Odstawiliśmy mikser łyżką, w naszym przypadku drewnianą. Mieszamy teraz mąkę z tym kakao i z tym proszkiem do pieczenia. Mieszamy do skutku, zagarniając boki, spód, aż wszystko ładnie się wymiesza. Bierzemy sobie foremkę typu keksówka, wylewamy nasze ciasto. Tam troszeczkę musimy uzupełnić boki, braki, wyrównać. Taką keksówkę wsadzamy do piekarnika nagrzanego do 180 stopni, używając grzałki góra i dół. Pieczemy tak około 60 minut. Test suchego patyczka pozwoli nam stwierdzić, czy już się upiekło, czy nie. Po upieczeniu ciasta wyjmujemy go z piekarnika i zostawiamy do całkowitego wystudzenia. Jak ciasto nam całkowicie wystygnie, przygotowujemy sobie krem. Do tego będziemy potrzebowali 250 g twarogu półtłustego, 120 g masła, 80 g cukru pudru i kilku kropel aromatu waniliowego. Nasz twaróg przyciskamy przez praskę do ziemniaków lub maszynkę do mięsa 2 razy, a następnie do niego dodajemy cukier puder i masło. Masło najlepiej, żeby chwilę wcześniej wyjąć, żeby miało taką temperaturę pokojową. Wszystko ze sobą mieszamy, aż utworzy nam taką jednolitą masę. Następnie dodajemy kilka kropelek aromatu. Jeszcze chwilkę przemieszajmy. Teraz tą masę musimy sobie podzielić na dwie równe części. I wracamy do naszego ciasta. Ciasto jest oczywiście całkowicie wystygnięte. Naszą górę tego ciasta skrajamy nożem, żeby ją wyrównać. Tu nie jest pokazane, ale zaraz będzie pokazane. Odwracamy to ciasto sobie do góry nogami. Będziemy je później używać jako do góry nogami. I nożem przecinamy nasze ciasto w dwóch miejscach, tak żeby utworzyło trzy placki. Tu pokazane jest dwa, ale proszę mi wierzyć, powinny być trzy. Ten górny, odwrócony na dół, spodem do dołu placek smarujemy jedną częścią naszej masy. Wyrównujemy, układamy to wszystko, żeby tworzyło jednolitą taką warstwę. Przykrywamy drugim plackiem. Lekko sobie dociśnijmy, żeby to wszystko się zespoliło. Wykładamy drugą część masy, również wyrównując. I przykładamy trzecim plackiem. Jak Państwo widzą, to jest nasz spód naszego ciasta. Teraz dociskamy, żeby wszystko się zjednoczyło, zespoliło. Boki musimy oczywiście wygładzić, żeby ten nadmiar tych naszych mas, przepraszam, się wyrównał. I takie ciasto odstawiamy na chwileczkę, żeby przygotować sobie polewę z dwóch tabliczek czekolady mlecznej i 5 łyżek mleka, które rozpuściliśmy w kąpieli wodnej, wszystko połączyliśmy. I jeszcze taką gorącą polewą oblewamy nasze ciasto. Polewą oblewamy i z góry, i robimy to z boku. Ciasto wkładamy do lodówki, żeby tam zastygło. No i cóż, życzę smacznego i zapraszam na kolejne przepisy i porady na Magia Kuchni.